Tak, jesteśmy już na żywo, więc bardzo prosimy o informację tylko, czy nas widać, czy nas słychać. Będziemy bardzo wdzięczne. Prosimy o jakiś komentarz, lajka, bo widzimy, że już tutaj jesteście z nami. Prosimy o informację, czy nas widać, czy nas słychać. Słychać. A czy widać? Ewa Nowak jest z nami. To cieszymy się bardzo. To jak już jest test pomyślny, to startujemy. Witamy serdecznie, witam Ciebie, Justyno.
Dzień dobry.
Moi drodzy, ja nazywam się Anna Słopiecka, jestem właścicielką agencji kreatywnej noblebrand. Specjalizuję się w budowaniu wizerunku marki. Jestem pomysłodawczynią i współorganizatorką wieczorów biznesowych z cyklu Brand Elite Spotkania z Marką. A moim dzisiejszym gościem jest Justyna Skarbek-Pajdzińska, właścicielka Nefretete Day Spa w Radomiu. Można śmiało powiedzieć, że pani Justyna Skarbek-Pajdzińska współtworzy z nami zespół organizacyjny Brand Elite Spotkania z Marką, gdyż towarzyszy nam praktycznie od samego początku. A Nefretete Day Spa było sponsorem większości dotychczasowych edycji. Agencja Kreatywna noblebrand również już od kilku lat współtworzy wizerunek marki Nefretete Day Spa. Wzajemnie też dbamy o swój rozwój osobisty i wspieramy się również w podejmowanych wyzwaniach. Dlatego też dziś porozmawiamy, jak marka Nefretete Day Spa, która działa w Radomiu już od 15 lat, radzi sobie z wyzwaniami w trudnym momencie związanym z pandemią koronawirusa. Witam Cię serdecznie jeszcze raz, Justyno, i bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie na dzisiejszy live.
Witam Cię, Aniu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie do rozmowy. Jest mi naprawdę niezmiernie miło móc się tutaj z Tobą zobaczyć i porozmawiać o zaistniałej sytuacji. Aczkolwiek nie ukrywam, że to jest moje pierwsze wystąpienie na live'ie, więc mam nadzieję, że nasi widzowie będą dzisiaj wyrozumiali.
Na pewno, na pewno. Wszyscy podejmujemy nowe wyzwania, także na pewno wszyscy patrzymy na siebie łagodnym okiem. Dlatego też cieszymy się w ogóle, że jesteście tutaj z nami i ja oczywiście przygotowałam tutaj kilka takich praktycznych pytań do Ciebie, Justyno, ale też zachęcamy do komentowania, zadawania pytań. Oczywiście będziemy się starały tutaj w międzyczasie odpowiadać, a szczególnie postaramy się odnieść pod koniec tego live'a, więc jak będziecie z nami w takiej interakcji, będzie nam bardzo miło. Marcin Zdziech, pozdrawiam obie panie, Ania Jasińska jest z nami, widać, słychać, Emilia Małek-Gregorczyk, widać, Ewa Nowak, dziękujemy, że jesteście z nami. Justyno, od początku kwietnia salony kosmetyczne i fryzjerskie w całej Polsce są nieczynne. Z tego, co orientuję się, zanim nastąpił oficjalny zakaz zamknięcia salonów, w trosce o bezpieczeństwo swoich klientów, pracowników, własne, właściciele zawiesili swoje działania już dużo wcześniej. Wiem również, że Ty zawiesiłaś funkcjonowanie Nefretete Day Spa w trosce o bezpieczeństwo. Powiedz, jak sobie radzisz z obecną sytuacją, zarówno Ty, jak i Twój zespół?
No cóż, Aniu, nie sądziłam, że kiedyś przyjdzie mi się zmierzyć z takim wyzwaniem jak walka o przetrwanie w czasie epidemii. Początkowo to były raczej skrajne i negatywne emocje, które myślę, że związane były z moim lękiem o przyszłość. Z dnia na dzień, nieoczekiwanie niestety, zostałam zmuszona, aby zamknąć salon, a to przyczyniło się do tego, że uderzyło w moje poczucie bezpieczeństwa i stabilność finansową. Sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy, jest naprawdę wyjątkowo trudna i nieprzewidywalna. Jednak nie byłabym sobą, gdybym nie postanowiła stanąć do tej walki, dlatego też zamiast wolne dni spędzać w domu na zamartwianiu się, powiedziałam stop. Postanowiłam wykorzystać ten czas na naukę i przygotować się tak naprawdę na powrót do pracy w nowej, innej rzeczywistości. Po prostu przestój zamieniłam w rozwój i zaczęłam działać. Myślę, że to czas dla mnie, aby rozwijać siebie, swój zespół, sięgać po nowe możliwości i również przekraczać swoje granice. No i między innymi dlatego tutaj jestem dzisiaj z Tobą.
Bardzo się cieszę, że właśnie jesteś dzisiaj ze mną, ponieważ niejednokrotnie razem przekraczamy granice, prawda? <laughs>
Myślę, że tak.
Więc cieszę się, że właśnie po raz kolejny możemy tutaj podejmować wyzwanie razem. Powiedz, czy zgłaszają się do Ciebie klienci z zapytaniem, czy w tym czasie można wykonywać jakiekolwiek zabiegi, czy udzielacie jakichś porad, konsultacji, Ty i Twój zespół?
Jak najbardziej, takich telefonów jest bardzo dużo i no niestety przykro jest nam informować, że w tym momencie nie wykonujemy żadnych zabiegów z naszej oferty i nie możemy zaprosić do naszego salonu. Spowodowane to jest tym, że nie mamy prawa do wykonywania zawodu na chwilę obecną. Działania, jakie prowadzimy, to przede wszystkim porady telefoniczne i konsultacje online, dlatego że podstawą naszego funkcjonowania są po prostu relacje z klientami i dokładamy wszelkich starań, aby je podtrzymać i pomóc w tym trudnym okresie sobie nawzajem. Odpowiadamy na wszelkiego rodzaju pytania dotyczące problemów skórnych i podpowiadamy, jak je rozwiązać. Dlatego też z tego względu stworzyliśmy na naszych social mediach cykl porad dotyczących wybranych zagadnień, a te, które wymagają indywidualnego podejścia, po prostu konsultujemy bezpośrednio telefonicznie z naszymi klientami.
To wspaniale właśnie, że jesteście w kontakcie ze swoimi klientami, bo no, jak wiemy, wielu klientów wykonuje też, można powiedzieć, takie zabiegi seryjne w Nefretete Day Spa i teraz, żeby tak nie zostali pozostawieni sami sobie, na pewno potrzebują tej troski, tych wskazówek, więc jednak to budowanie relacji, chociażby przez takie konsultacje, porady, na pewno też takie daje poczucie zaopiekowania się, prawda, klientami. To też taki właśnie czas na edukację i na pewno to jest z korzyścią dla klientów Nefretete Day Spa, ale ważne jest też to, żeby po prostu mieć ten czas dla siebie, dlatego mam nadzieję, że też w tym czasie wypoczęłaś troszkę chociaż, ponieważ wiem, że jesteś kobietą bardzo aktywną i energiczną, więc ważne jest też to, żeby troszeczkę zwolnić i nabrać sił do dalszego działania. Wierzymy, że przyjdzie też czas na celebrowanie, ponieważ gratulujemy i życzymy wszystkiego dobrego z okazji 15. urodzin Nefretete Day Spa. Cieszymy się bardzo, że właśnie na mapie Radomia jest takie wyjątkowe miejsce, które już tyle lat cieszy się dobrą renomą i też ma już takich właśnie swoich stałych klientów i życzymy z całego serca właśnie tego rozwoju, zarówno ja, jak i na pewno społeczność Brand Elite. No i cóż, no czekamy na taki moment, kiedy będziemy mogli wspólnie celebrować razem z Tobą, z zespołem Nefretete Day Spa.
Jak tylko wrócimy, na pewno odbędą się zaległe urodziny. Dziękuję za życzenia i za pamięć, Aniu.
Spójrzmy jeszcze tutaj w komentarzach. Barbara Jurkowska jest z nami, witamy Cię, Barbaro. Aga Lipińska. A ja mam do Ciebie teraz takie pytanie, troszeczkę na podsumowanie. Czy chciałabyś coś przekazać od siebie swoim klientom, w ogóle swoim może znajomym, całemu otoczeniu Nefretete Day Spa, społeczności Brand Elite, coś takiego od serducha?
No oczywiście, Aniu. Przede wszystkim chciałabym powiedzieć, że zarówno ja, jak i mój cały zespół tęsknimy za naszą pracą, która jest naszą ogromną pasją i naszymi klientami. Czekamy na Was i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Serdecznie pozdrawiam również całą społeczność Brand Elite i mam nadzieję, że niedługo spotkamy się na kolejnym wieczorze biznesowym razem z Tobą, Aniu, oraz życzę wszystkim zdrowia i jak najszybszego powrotu do tego, co kochamy, czyli pracy z drugim człowiekiem.
Tak, my też już się nie możemy doczekać, jak będziemy mogli wspólnie też celebrować kolejną edycję Brand Elite i po prostu zobaczyć się z Wami, bo też już mocno, mocno tęsknimy. Ja też chciałabym serdecznie pozdrowić cały zespół Nefretete Day Spa, który też jest teraz tutaj z nami i komentuje i trzyma kciuki za udanego live'a.
<laughs>
<laughs> Chciałabym też razem, myślę, chciałybyśmy pozdrowić wszystkich szefów i zespoły związane z branżą beauty w Radomiu, w regionie radomskim, na Mazowszu, w całej Polsce. Bo wiem też, Justyno, że wspieracie cała społeczność też branży beauty w rozwoju i też wie o naszym dzisiejszym live'ie. Wiem, że też przygotowałaś dla mnie, dla nas hashtag, który będzie już takim oficjalnym przesłaniem naszych live'ów Brand Elite.
Myślisz, że to już pora? <laughs>
<laughs> Tak, jesteśmy razem, słuchajcie, bardzo się cieszę.
Specjalnie dla Ciebie, Aniu.
Słucham?
Specjalnie dla Ciebie, Aniu.
Dziękuję Ci bardzo, bardzo się cieszę. To jest właśnie takie nasze teraz sztandarowe przesłanie, jesteśmy razem i trzymajmy się razem. Już wkrótce oczywiście zapowiedź kolejnego wyjątkowego gościa Brand Elite TV, także bądźcie z nami, prosimy właśnie tutaj o polubienie naszego fanpage'a, śledzenie tutaj naszych poczynań i bądźmy razem, trzymamy się razem, trzymajcie się zdrowo przede wszystkim. Do miłego zobaczenia. Bardzo Ci dziękuję, Justyno, że podzieliłaś się z nami swoją wiedzą, doświadczeniem, że byłaś tutaj moim wyjątkowym gościem w dniu dzisiejszym.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.